Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o efektach mojej pracy dotychczasowej, tak jak obiecałam ostatnio. Nie będzie to jeszcze takie typowe zestawienie przed i po, no bo jak wiecie, jestem dopiero gdzieś w połowie drogi do mojego celu, ale efekty jakieś już są i ja bardzo się cieszę. Moje samopoczucie jest naprawdę świetne. Wiecie, po prostu gdy można założyć ciuchy o rozmiar czy dwa rozmiary mniejsze, to już o czymś świadczy, już pojawia się uśmiech na twarzy. Naprawdę już nie chciałabym wrócić do mojej poprzedniej sylwetki, do stylu życia, jaki prowadziłam poprzednio. Myślę, że będę dążyć do tego, aby tylko ulepszać siebie, nie stać w miejscu, ani się nie cofać do poprzedniej wersji. I uważam, że ta decyzja, jaką podjęłam o tej mojej przemianie, metamorfozie, o założeniu wideobloga, to jak dotąd jedna z najlepszych decyzji, jakie podjęłam w moim życiu. Więc zachęcam Was do postawienia sobie takiego celu, do spełnienia własnych marzeń. I jeśli chodzi o wyniki, no to przygotowałam takie małe zestawienie. Tutaj wszystko zapisałam. No i tak, powiem Wam może na początku, jaka jest waga. Ostatnio zważyłam się i na wadze pojawiło się 58,2 kg.
Jest czwartek, 28 listopada 2013 roku, 9:32 rano. No i spójrzmy na wagę.
Ja się bardzo cieszę, ponieważ gdy zaczynałam, moja waga wynosiła 64,5 kg, czyli ponad 6 kg w dół. Uważam, że jest to wynik bardzo dobry. Oczywiście oprócz tego dokonuję pomiarów obwodów mojej klatki piersiowej, pasa, bioder, ud, łydki, ramienia, szyi. No i te wymiary też się zmieniają, co jest bardzo dobrym znakiem, no bo waga może nieraz stać w miejscu, a sylwetka może się zmieniać poprzez większą ilość masy mięśniowej, o czym już Wam wspominałam wiele razy. No i jeśli chodzi o centymetry, no to może już nie będę mówić o tych wymiarach ze środka, tylko podam od razu te najbardziej skrajne, czyli z samego początku i z dnia 28 listopada, czyli całkiem niedawno. Kiedy zaczynałam, w klatce piersiowej miałam 96 cm, w tej chwili jest to 88 cm, czyli 8 cm różnicy. Jeśli chodzi o pas, na początku 75 cm, później 67 cm, czyli to jest 8 cm różnicy też. Biodra 92 na początku centymetry, teraz 86 cm, czyli 6 cm różnicy. W udzie, no tu już te wymiary się aż tak nie zmieniają, ale w udzie było na początku 54 cm, później 51 cm, czyli 3 cm różnicy. W łydce cały czas 36, no te łydki zawsze miałam jakieś takie dosyć szczupłe. Ramię 28 cm, w tej chwili 26 cm, a jeśli chodzi o obwód szyi, który mierzę 36 na początku i 33 cm w tej chwili. Jeśli ktoś chciałby wiedzieć, jaki jest mój wzrost, to jest to 168 cm.
I tak to wygląda. No, zmierzyłam się, najbardziej cieszę się z tego, że w pasie 8 cm zeszło. 67, no to myślę, że jest świetny wynik. I tak jeszcze przede mną na pewno długa droga, ale po prostu nie sądziłam, że to może przyjść z taką, można powiedzieć, łatwością. Jakoś jak zabierałam się do tego zawsze, no to było to takie mozolne, zawsze były jakieś tam wpadki żywieniowe i nie dało się tego po prostu zrealizować. Teraz jest dobrze, cieszę się, że tak to wygląda. Tu możecie zobaczyć też zdjęcia przed i po, także możecie sobie porównać, stwierdzić sami, ocenić, czy ten efekt jest, czy go nie ma. No ja myślę, że sylwetka mi się zmieniła i po prostu widzę to po ciuchach, które zakładam, potem jak się czuję, kiedy biegam, chodzę, naprawdę duża jest różnica. I to jest dla mnie najważniejsze, że samopoczucie jest dobre, że nie męczę się z tym trybem życia. Naprawdę przyzwyczaiłam się do tego i bardzo dobrze się czuję, jedząc takie jedzenie, które nie sprawia, że czuję się ociężała. Wiem, że robię to dla własnego zdrowia również. Myślę, że to tyle. Najważniejsze są te wymiary, ta waga, te zdjęcia, które Wam pokazałam. Sami ocencie. Jeżeli chcecie, możecie również chwalić się swoimi efektami, swoimi wynikami własnej pracy. Ja z chęcią przeczytam, obejrzę, podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami, będę Was motywować nadal. Także jeżeli tylko chcecie, to piszcie śmiało, ja na pewno odpowiem. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że jadę na małe wczasy, nie będzie mnie i wracam dopiero w grudniu, także zobaczymy się w grudniu, wtedy nakręcę coś nowego, może nakręcę jakiś film podczas moich wakacji i pokażę później, co tam robiłam, jakie ćwiczenia wykonywałam, no bo nie zamierzam odpuścić treningów. Tylko błagam, trzymajcie za mnie kciuki, żebym <laughs> nie wróciła 5 kg cięższa od tych wakacji, no bo tego się trochę obawiam, ale mam nadzieję, że nie odpuszczę. Pewnie będzie tam trochę odpoczynku, ale żeby tylko nie było jakiejś totalnej porażki. A może jeśli znajdę czas i znajdę miejsce, w którym będę mogła skorzystać z internetu, to prześlę jakieś zdjęcia, napiszę coś na Facebooku, także śledźcie moją stronę, tam na pewno się dowiecie, co aktualnie robię. Jeżeli tylko będę mogła, to napiszę, odezwę się do Was. Także trzymajcie się i do zobaczenia w grudniu. Cześć!